Program Powiększenie, Łukasz Chybiński, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym studiu. Piotr Barczak, szef Klubu Radnych Prawo i Sprawiedliwości w Radzie Miasta. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Piotrze, panie radny, pan będzie kandydatem na prezydenta? Pan jest kandydatem na prezydenta, bo może jeszcze nieoficjalnie, bo te, ta decyzja gdzieś tam przywiedzie z Warszawy do nas, ale i Rada Powiatu, i za, Zarząd Województwa wybierają. Piotr Barczak, Jerzy Materna to jest dwóch kandydatów Prawa i Sprawiedliwości w wyborach samorządowych w Zielonej Górze. Pan by kandydował, jeżeli już Warszawa taką kandydaturę zatwierdzi?
Hmm, właściwie całą procedurę już pan podpowiedział. Sezon wakacyjny jest. Ja byłem na urlopie teraz dwa tygodnie, właściwie jeszcze, jeszcze ten tydzień taki, tak, taki dochodzenia do siebie po urlopie.
No i wraca pan z urlopu jako kandydat na prezydenta.
Natomiast powiedziałbym inaczej, kandydat na kandydata na prezydenta, bo jest nas dwóch.
Kandydat na kandydata.
Rzeczywiście zarząd powiatu taką rekomendację przedstawił, władze wojewódzkie, czyli obecnie komitet, Wojewódzki Komitet Wyborczy również, ale decyzję ostateczną podejmuje Rada Polityczna w Warszawie co do dużych miast, czyli kandydata na prezydenta w Zielonej Górze, w Gorzowie, w innych miastach w całej Polsce.
Panie radny, Rada Polityczna w Warszawie podejmuje decyzję. Twierdzą sobie na przykład, Jerzy Materna nie poradził sobie w wyborach, albo Jerzy Materna to jest człowiek, któremu na chwilę obecną dziękujemy. Kandydatem na prezydenta w Zielonej Górze będzie Piotr Barczak. To pan rozpoczyna wyścig do fotelu prezydenta, do gabinetu prezydenta, o fotel prezydenta? Jak to wygląda?
Tak, to znaczy jeżeli Rada Polityczna uzna, że Piotr Barczak ma być tym kandydatem, to ja oczywiście się tego podejmuję. To było pytanie o to na zarządzie powiatu, czy, czy jakby wyrażam zgodę na to, żeby ewentualnie kandydować. Ja ją wyraziłem taką zgodę. Jeżeli Rada Polityczna w Warszawie powie, niekoniecznie z argumentacją pana redaktora muszę się zgodzić, ale jeżeli w Warszawie powiedzą, że, że Jerzy Materna jest świetnym posłem i potrzebujemy go w Warszawie, to, to, to wtedy oczywiście będzie Piotr Barczak, proszę bardzo.
Rozumiem. No po prostu Jerzy Materna nie, Piotr Barczak. Dokładnie, dokładnie. Myślę, że pan poseł Materna mi wybaczy. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o konsolidowanie się prawicy? Mamy Prawo i Sprawiedliwość, Solidarną Polskę, Polskę Razem, te wszystkie podpisane umowy, jakie tam są aneksy, tego pewnie my tutaj w Zielonej Górze się nie dowiemy, chociaż może pan uchyli rąbka tajemnicy, może, może pan coś wie. To na pewno dobrze robi prawicy, bo te ostatnie sondaże pokazują, że to czterdziestoprocentowe poparcie gdzieś tam jest do wzięcia. Artur Zasada z tej okazji nam się gdzieś tutaj pojawił, chyba tydzień temu w Zielonej Górze była taka informacja, że w związku z tą konsolidacją Artur Zasada mógłby być kandydatem na prezydenta miasta gdzieś tam spod tego szyldu tej konsolidacji, nawet popierany mocno przez Prawo i Sprawiedliwość. Jak pan pana Artura Zasadę i taki powrót do Zielonej Góry z Brukseli i to, że chciałby być, chciałby być, jest brany pod uwagę jako kandydat na prezydenta miasta, jak pan to ocenia?
Pierwszą rzecz oceniam doskonale tą rzecz, że Są to podpisane umowy, czy, czy, czy są rozmowy prowadzone, ponieważ od wielu lat mówi się, że w polityce nie można się dogadać, każdy idzie sam, samodzielnie, szczególnie o PiSie się mówiło, że on nie potrafi się dogadywać. Ja myślę, że to jest dowód na to, że Prawo i Sprawiedliwość jest w stanie rozmawiać z różnymi ugrupowaniami, które, które mają jakby podobne przekonania, podobne myślenia i to nawet jeżeli coś było wcześniej, dzieliliśmy się, ktoś różnie na to spoglądał, to myślę, że właśnie szacunek do siebie nawzajem i jakby to te same wartości, które przyświecają realizacji zadaniom potem po wygranych danych wyborach, to jest rzecz dla mnie najważniejsza. Jakby, dokładnie.
To pierwsza rzecz.
Jakby z tego punktu widzenia myślę, że Artur, jeżeli by chciał, Artur mówi, bo znamy się osobiście doskonale, no to myślę, że też by był świetną kandydaturą.
Oczywiście.
Też był w samorządzie, razem byliśmy w Radzie Miasta, zna też specyfikę tego miasta. Ale, ale czy rzeczywiście on również wyraża zgodę? Ja nie miałem okazji jeszcze z nim osobiście rozmawiać, ale myślę, że w najbliższym czasie będzie, więc
No my telefonicznie rozmawialiśmy z panem Arturem i tak nie do końca wyrażał chęć, ale też nie mówił nie. Mówił, że chciałby się zająć sprawami inwestycyjnymi i gospodarką, bo tutaj podkreślał, że to w jakiś sposób kuleje w Zielonej Górze.
o, to, to akurat zdecydowanie się zgadzamy, tak jak mówiłem z Arturem, że rzeczą najważniejszą dla miasta Zielona Góra jest, jest gospodarka. I myślę, że jakby przy tej sytuacji teraz łączenia miasta Zielona Góra i gminy, może nie tyle, że to zostawało, ale jakby nie zajmowaliśmy się tak bardzo, ponieważ jakby ciągle mówiliśmy o tym, że to jest to, ten krok do tego, żeby ten rozwój gospodarczy nastąpił. I, i rzeczywiście trzeba dobrze to wykorzystać, tak? To znaczy mamy połączenie miasta i gminy i teraz niewykorzystanie tego potencjału gospodarczego będzie grzechem zaniechania dla każdego kandydata, który będzie.
Panie radny, jakby pan się postawić w jednym szeregu. Artur Zasada, Piotr Barczak, Janusz Kubicki, Jolanta e, Danielak, Robert Dowhan, bo, bo, bo to jest na chwilę obecną chyba chociaż jeszcze nie potwierdzone, ale kandydat Platformy Obywatelskiej w wyborach e, prezydenckich, samorządowych. Jak pan siebie ocenia? Jak pan się czuje na siłach?
O, bardzo spokojnie i bardzo bezpiecznie. E, Patrząc na doświadczenie dotychczasowe w samorządzie tych wszystkich kandydatów e, e, zarządzania miastem, e, czyli taką instytucją tak naprawdę gospodarczo-społeczną, doświadczeniem i znajomością specyfiki miasta Zielona Góra, to proszę spojrzeć teraz na tych wszystkich kandydatów. Oczywiście Janusz Kubicki bez dwóch zdań jest silną kandydaturą, zarządza miastem, doskonale też zna tą specyfikę.
To najłatwiej go ocenić w takiej sytuacji, bo widać, co, co się dzieje. Mieszkańcy zawsze oceniają przez pryzmat tego, co się w danej chwili dzieje, bardziej w ten sposób.
Dokładnie tak, ale, ale ja teraz mówię jakby o, o takim czystym ocenianiu, nazwijmy to human resources, tak? Czyli osoba, która, którą byśmy chcieli, żeby w naszej firmie pracowała, zarządzała, to znaczy znała specyfikę tej firmy, tej instytucji. No to proszę zapytać, kto z tych kandydatów potem ma największe doświadczenie w samorządzie, będąc radnym, będąc choćby w zarządzie, czy tak zwanym zarządzie miasta Zielona Góra, Pracując od strony Urzędu Miasta, mi akurat się zdarzyło zarządzać tym miastem, byłem wiceprezydentem miasta od dziewięćdziesiątego ósmego roku, czyli właściwie szesnaście lat jestem w Radzie Miasta.
Oczywiście.
Znam każdy, praktycznie każdy zaułek tego miasta i z tego punktu widzenia
Jakby tak się przyjrzeć kandydatom, ty, tym nazwiskom, które wymieniłem, to każdy jest na swój sposób specyficzny i każdy ma odpowiednią działkę, z którą miał styczność i, i w której można powiedzieć, że jest dobry.
dokładnie tak.
Panie radny, skupmy się na zadaniach. Rozmawialiśmy chwilę przed wejściem na antenę, to niektórzy mówią o kieszonkowym, zaskórniaki radnych. To była ta pula pieniędzy, którą gdzieś prezydent miasta wygospodarował, przeznaczył dla radnych na te zadania większe, mniejsze, ale prezentowane i wybierane przez radnych, tak żeby troszeczkę spełnić te obietnice wyborców, czyli pokazać, że na swoich osiedlach też potrafimy inwestować. I w ostatnich tygodniach, pan był na urlopie, to może, może pan nie do końca wie, ja przypomnę, my w Kronice Lubuskiej o tym mówiliśmy, radni klubu Zielona dwa tysiące dwadzieścia mocno zaczęli się chwalić tymi swoimi inwestycjami. Były alkomaty Filipa Gryko, teraz były zakupy dla Biblioteki Wojewódzkiej. Jak to jest z prawem i sprawiedliwością, jeżeli chodzi o te pieniądze?
Myśmy przedstawili ponad siedemdziesiąt różnych propozycji, łącznie na kwotę blisko milion osiemset złotych. I, I myślę, że te zadania trzeba byłoby bardzo długo wymieniać, natomiast one były podzielone na różne obszary, dotyczyły rozwoju także i gospodarczego, ale roz, dotyczyły edukacji, dotyczyły zdrowia, choćby na szpital środki przekazywane, dotyczyły pomocy społecznej, edukacji.
A nie zazdrości pan trochę, jak pan słyszy, że mówi, mówi o tym, że gdzieś tam w Kronice Lubuskiej, że dziennikarze, bo były informacje pojawiały się w radiu i w gazecie. Jednak jest taki sygnał jasny, wiadomo, że z tymi wyborami jeszcze nie do końca wiadomo, czy one będą w listopadzie, czy nie. Ja bym jeszcze tego tak, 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 mocno, tak mocno nie przesądzał, ale tu jest jakiś już pomysł, zarys tego, że będziemy się wybierać, że społeczeństwo będzie wybierać. Jest taki etap po pokazywania tego, co do tej pory zrobiliśmy. Jeżeli popatrzymy na Sojusz Lewicy Demokratycznej, Prawo i Sprawiedliwość i Platformę Obywatelską, czyli te kluby, które mamy w ratuszu, to tak nie do końca widać jakiś ruch związany z tym, że gdzieś tam na horyzoncie trzeba będzie walczyć o głosy wyborców.
Wie pan, panie redaktorze, ja myślę, że najważniejszą rzeczą to jest to, żeby wykazać się, co się robiło przez cztery lata. Klub dwa tysiące, dwa tysiące dwadzieścia, tak, tak, przepraszam, no ale to jest to, że oni tak naprawdę powstali całkiem niedawno, tak?
Zielona dwa tysiące dwadzieścia, tak. Dokładnie tak.
Próbują się wykazać z, z tych rzeczy, które zrobili niedawno. Ja myślę, że każdy radny powinien się wykazywać z czterech lat swojej działalności.
A pan jakby miał się wykazać, panie radny?
No to tych zadań będzie jeszcze więcej, tak? Ponieważ rok wcześniej również ponad siedemdziesiąt propozycji do budżetu przedkładaliśmy. I dlatego ja jakby nie mówię o tych zaskórniakach, tylko mówię o propozycjach do budżetu.
A nie mówiąc już o tym, że walczyliśmy choćby o te tak zwane podwyżki. E, e, dlatego mówię tak zwane, bo tak naprawdę było to regulacja, wyrównanie dla tych osób, które przez x lat tych podwyżek w mieście nie miały. Ja mówiłem też o tym, że to jest także sygnał dla przedsiębiorców, że jest jednak możliwość wygospodarowania środków dla tych, którzy w sektorze niepublicznym są zatrudnieni. I, i ja myślę, że to też jest silna pozycja i silny argument, że Prawo i Sprawiedliwość potrafi poszukiwać i dbać o tych, którzy potrzebują.
Panie radny, jeszcze na koniec chciałbym, żebyśmy dwa słowa zamienili na temat monitoringu miejskiego, bo pamiętam niejednokrotnie w tym roku, w tym roku i w roku ubiegłym mieliśmy okazję na temat tego monitoringu porozmawiać. Ja pamiętam, że pan mocno się angażował mhm. w tę sprawę. Teraz mieliśmy, użyję słowa tradycyjną, bo to już jest męczące, ale tak jest, tradycyjną zmianę w Zielonej Górze na stanowisku komendanta. Czy to, to jest równoznaczne z tym, że te rozmowy o monitoringu muszą się zaczynać w jakiś sposób od początku, że trzeba się spotkać z tym komendantem, ustalać, że te jednak ustalenia, które były do tej pory, one jakoś tracą na ważności, to trzeba budować wszystko od początku?
Mhm. Myślę, że, myślę, że aż tak źle nie jest. Pierwsza rzecz, nie znam jeszcze pana komendanta, nie miałem okazji z nim się spotkać, a, a, a myślę, że w najbliższych dniach to się uda e, wspólnie razem porozmawiać.
No bo sytuacja, jeżeli chodzi o monitoring, się nie zmienia, ona jest dramatyczna w Zielonej Górze.
E, dokładnie tak. Właściwie tego monitoringu nie ma, trzeba przyznać, bo ten, który jest, nie spełnia warunków wszystkich technologicznych, prawnych.
Nie ma.
E, tego monitoringu tak naprawdę w mieście Zielona Góra nie ma. Natomiast tych wszystkich procedur, rozmów dotychczasowych, myślę, że one nie są zaprzepaszczone. Przede wszystkim dlatego, że komendant dotychczasowy Banaszak został zastępcą komendanta wojewódzkiego. A druga rzecz, że te rozmowy były prowadzone nie tylko na poziomie miasta Zielona Góra i komendanta miejskiego, ale także na poziomie wojewódzkim, czyli z komendantem wojewódzkim, który nadal jest tym samym komendantem. Tu, tu zmian nie było, a zatem jest szansa. Jest też druga opcja przedstawiona przez miasto z tak zwanych Z I T ów, żeby ten monitoring był zrealizowany. Problem tylko znowu czasowy, kiedy to będzie. I, i to jest rzecz jakby do uzgodnienia. Ja myślę, że tutaj jakby te rozmowy, one po prostu muszą być dalej kontynuowane. One nie muszą się zaczynać od nowa, ale trzeba je nadal kontynuować. Gorzej jest, kiedy zostawimy i przestaniemy w ogóle o tym rozmawiać.
Mam nadzieję, panie radny, że w najbliższym czasie pan się spotka i będzie z komendantem oczywiście i będzie, i będzie dalej ten temat nadzorował i monitorował. Dziękuję panu bardzo za wizytę w naszym studiu. Państwu przypomnę, Piotr Barczak, Prawo i Sprawiedliwość, Prawo i Sprawiedliwość był państwa i moim gościem.
Dziękuję.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję, kłaniam się i miłych dla tych, którzy jeszcze są przed wakacjami, ale przede wszystkim bezpiecznych wakacji.
Dokładnie, dołączam się oczywiście do tych życzeń miłych i bezpiecznych wakacji, miłego i bezpiecznego urlopu przede wszystkim dla tych z państwa, którzy jeszcze z tej okazji nie skorzystali. Żegnam się, do zobaczenia.